Halo, halo, dzień dobry. Mamy piątek, tak jak już brałam i opisywałam na story. Widzimy się na kolejnym live'ie. Mamy piątek, także powoli zbliżamy się do weekendu. Natomiast tak jak wcześniej już mówiłam, postanowiłam troszeczkę zmienić koncepcję tych live'ów. Normalnie miały być one... Tak w ogóle, bo pojawia się dość sporo nowych osób u mnie na profilu, także jeśli oglądasz ten live pierwszy raz, to daję tylko znać, że ja nazywam się Agnieszka. Na nazwisko w tym momencie już mam Nosal, natomiast cały czas wszędzie pewnie widzisz Plewa. To jest tak, ponieważ to jest moje panieńskie. Wzięłam ślub rok temu, dlatego już teraz <laughs> zmieniłam nazwisko, ale stwierdziłam, że nie będę w mediach społecznościowych robić z tego jakiegoś szumu i bałaganu, dlatego stwierdziłam, że nie będę inaczej się podpisywać i zostawię nazwisko takie, jak jest w logo. No i ale jak jakiś mail jest czy coś, to jak najbardziej widzicie, że nazwisko jest już inne, więc część osób już zwróciła uwagę, część jeśli nie, to na pewno z czasem zwróci, więc jak najbardziej. Dobra, także jeszcze szybka informacja. Tak, oczywiście mam tu ściągę, <laughs> stwierdziłam, nie będę udawać, że wszystko pamiętam, że wszystko jest świetnie, więc mówię, ja jestem człowiekiem, więc sobie przygotowałam i mówię, okej, nie będę lecieć na żywioł, tylko od razu przygotuję i powiem to, co naprawdę chcę powiedzieć. Także od razu szybka informacja, jeśli chodzi o zmianę koncepcji. Planowo miało być to live z Elą, czyli w duecie co piątek, takie bardziej merytoryczne, poglądowe na nasze różne zdania, na różne tematy, bo jej społeczność też ma różne podejście i moja społeczność również ma inne podejście, dlatego stwierdziliśmy, że będziemy takie coś prowadzić. Jednakże ostatnio Ela ma bardzo dużo różnych problemów zdrowotnych, więc ja stwierdziłam, że i tak dalej chcę to prowadzić, no bo dobrze wiecie, jeśli coś nagle przestanie, to później ciężko do tego wrócić, pojawia się tak jak w języku taka blokada, więc mówię, dobra, kontynuuję. I stwierdziłyśmy, że jej jest zdecydowanie wygodniej prowadzić takie live w środy. I nie rezygnujemy z tego, tylko po prostu przerzucimy się na środy, a ja pozostanę sobie w takim bardziej indywidualnym tutaj z Wami, może nie tak trochę źle to powiedziałam, ale takim <laughs> bardziej tylko z Wami ja, wiecie, no, w takiej grupce. I zmienimy sobie tego trochę koncepcję i zrobimy sobie z tego takie 15, 20, maksymalnie do pół godziny takie spotkania. Będę chciała tutaj po prostu więcej mówić o tym, co się ogólnie dzieje, jak to wygląda, co się dzieje w poprzednich tygodniach, co będzie w kolejnych, czy będą jakieś nowości, kolejne premiery, czy coś się szykuje. Oprócz tego, że Simsy weszły, tak, wczoraj była premiera. <laughs> Także kończę powoli kampanię, w niedzielę kończymy już powoli kurs. Kończy się cena niższa na kurs i wtedy Ja już będę mogła troszeczkę odpocząć i pewnie spędzę cały tydzień na graniu w Simsach. Kto mnie zna, to wie, że kocham, także jak najbardziej. Więc od teraz te piątkowe live'y, one będą się odbywać o 10 co tydzień, tak luźno, także będzie mi miło, jeśli będziecie się faktycznie dołączać. Coś od siebie, jakieś, nie wiem, sugestie, co byśmy mogli więcej tutaj mówić, dawać jakoś, żeby tutaj było bardziej luźno. I stwierdziłam, że będzie to się nazywać Kawa z Dietetykiem. Tak mi się spodobało, więc stwierdziłam, że tak będzie. Dlaczego kawa? Kawa dlatego, że ja zawsze rano piję kawę. Ja już wróciłam co prawda z jednej zmiany, teraz mam drugą, ale no trzeba się jakoś pobudzić, a z dietetykiem, no bo z racji tego, że moja branża to jest dietetyk, dietetyczna, więc chciałabym tutaj dawać trochę merytoryki, trochę takiej luźnej pogadanki. No, także ja oczywiście już swoją kawę przygotowaną mam. Mam nadzieję, że Wy również. Dobra, także słowem wstępu jeszcze, co u mnie z tamtego tygodnia. Szybkie info treningowe. Skończyłam prawie deload, w tym jeszcze mi został jeden trening. Skończę go już, na szczęście byłam, jak już opowiadałam na story, byłam u fizjo, bo miałam kontuzję tydzień temu, udało mi się to wszystko ogarnąć i nie ukrywam, fizjo to złoto. I będę to powtarzać cały czas, wcześniej nie byłam do tego przekonana, natomiast teraz naprawdę polecam Wam znaleźć kogoś zaufanego i chodzić co jakiś czas, przynajmniej raz w miesiącu na takie masaże czy coś, wiecie, nawet czy coś się stanie, to warto o siebie zadbać. Mi to bardzo pomogło, więc stwierdziłam, że okej, będę chodzić. I okazało się, że jestem strasznie pospinana i będę musiała mieć przynajmniej takie 2-3 sesje, żeby się rozluźnić. Bo to wiesz, najpierw jest, że przestałam się rozciągać, bo czasu mi brakowało, moje treningi zajmowały 2,5 godziny, zazwyczaj 2, 2,5. Więc jak miałam bardzo mocno spięty grafik w ciągu dnia, to leciałam ze wszystkim po kolei i takie rzeczy jak rozgrzewkę przyspieszałam, rozciąganie skracałam, no i czyli te najważniejsze rzeczy, czego oczywiście Wam nie polecam. No i poczułam konsekwencje tego niestety w biodrze, więc musiałam sobie z tym poradzić. Co jeszcze? Na pewno widzieliście na story, że dałam super, super zmianę. Była to zmiana Eweliny. Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem do dzisiaj. W miesiąc bodajże albo dwa, właśnie wczoraj rozmawiałam jedną z dziewczyn, bo się pytała, jak długo trwała ta przemiana. Nie powiem Wam dokładnie, bo nie pamiętam, jeszcze wtedy nie wpisywałam w program dat, tylko po prostu same efekty. Także ciężko mi stwierdzić dokładnie, ile to było, ale to, co Ewelinka zrobiła, to naprawdę szacun. Super robota. Mam nadzieję, że Wy również widzieliście. No i dobra, mamy już, minęło nam prawie 10 minut gadania. <laughs> Kto by pomyślał, że tak szybko leci. Więc stwierdziłam, że zrobimy to sobie też trochę merytoryki, żeby one nie były całkowicie te live'y takie za luźne. Chciałabym, żebyście wnosili też trochę wiedzy z tych live'ów. Więc dzisiaj postanowiłam, że coś powiem na temat 5 powodów, dlaczego warto Odchudzać się zdrowo i nie rzucać się na szybkie diety, bo wszyscy wiemy, że jest ich pełno. Dużo osób często mi zadaje pytania: Aga, ale która dieta jest najlepsza? Paleo, grup krwi, może Dukana, a może dieta dr Dąbrowskiej, bo słyszałam, że koleżanka schudła na tym bardzo dużo. Tak, takie pytania dostaję i często się zastanawiam, jak robią to osoby, które takie diety stworzyły, że ci ludzie tak się rzucają na te diety, że oni naprawdę chcą z nich tak korzystać i jakby wiecie, oni osiągają super efekty, tylko jakim kosztem? Kto słyszał w ogóle o takiej diecie jak dieta grupy krwi? Ja słyszałam oczywiście, no bo to nic dziwnego, natomiast kilka moich pacjentów mówiło, że oni by taką dietę chcieli, że im się taka dieta podoba i oni by taką dietę chcieli. No ale bez żadnych podstaw, dlaczego, po co, jak, więc słuchajcie, to jaką dietę wybierzemy, w ogóle czym jest dieta? Dieta przede wszystkim to jest model żywieniowy, tak? Czyli to jest żywienie, które dobierasz do siebie. I to nie jest tak, że Ty podpasowujesz swoje życie pod jedzenie, tylko odwrotnie. Jedzenie ma być podpasowane do Ciebie. Dlatego dzisiaj tak szybciutko 5 powodów, dlaczego warto zdrowo się odżywiać i nie rzucać się na szybkie diety. Przede wszystkim pierwszy i chyba taki najważniejszy powód to to, że budujemy sobie lepsze nawyki żywieniowe. Bo jeśli bierzemy i idziemy na szybkie diety, to dostajesz gotowy schemat. Dostajesz pewien gotowy schemat, który musisz przestrzegać. Jeśli go nie przestrzegasz, to on powoduje po prostu, że nie masz efektów. To jest trochę jak GLP-1, czyli wszystkie te sławne teraz farmakologie, czyli Ozempiki i te różne semaglutydy i tak dalej, tirzepatyd i tym podobne, że póki to stosujesz, to to działa. Natomiast jeśli przestaniesz to stosować, no to niestety ten efekt <laughs> może szybko prysnąć, a nie daj, że efekt jojo się pojawi. Tego chyba nikt nie chce i przez to dużo osób się zniechęca do jakichkolwiek diet i wszyscy wiemy, że to się negatywnie kojarzy. Dlatego ja jestem zdecydowanie osobą, która popiera tutaj zdrowe nawyki, czyli z dnia na dzień uczymy się czegoś nowego, czegoś, co Ci się przyda na lata, coś, co pozwoli Ci zachować, drugi powód, długoterminowe efekty. Bo jeśli Ty się pewnych rzeczy nauczysz, to później to cały czas powtarzasz. A jeśli to cały czas powtarzasz, to nie jest Ci później trudno utrzymać to wszystko. Bo wiesz już co, gdzie i jak i łączysz to po prostu jak takie puzzle, no nie? Także mamy dwa powody, lecimy do trzeciego. Większa energia i lepsze samopoczucie. Jeśli nauczysz się jeść warzywa, nauczysz się jeść owoce, nauczysz się pić wodę, wysypiać się i tego typu rzeczy, no to Twoja energia będzie cały czas wysoko, bo ten organizm będzie odżywiony, będzie się czuł doskonale i zarazem Twoja głowa również odpocznie, czyli powód czwarty, lepsze zdrowie psychiczne. Bo jeśli Ty wiesz, że Tobie wszystko można, no to nic Ci nie blokuje. Idziesz do sklepu, masz ochotę na, nie wiem, biały chleb, to kupujesz biały chleb. Jak masz ochotę na, nie wiem, Na mleko to również kupujesz mleko i robisz sobie na przykład płatki z mlekiem. Tylko są pewne haczyki. Chcesz płatki z mlekiem? To dorzuć do tego odpowiednio jakieś owoce, jakieś coś, co ma błonnik, prawda, żeby to nie były zwykłe płatki takie ze sklepu jak cornflakesy na przykład i zwykłe mleko z laktozą, bo po prostu możesz po prostu potem również źle się czuć, bo będzie źle zbilansowane. Więc tutaj cała nauka od podstaw, jak bilansujemy posiłki, to wszystko jest ważne. I piąty powód, czyli lepsza kontrola nad apetytem, bo jeśli Ci wszystko można, wszystkiego próbujesz, nikt Ci nic nie zakazuje, nie zabrania, nie masz sztywnego takiego planu od A do Z, no to wiesz doskonale, że na nic się nie rzucisz, tak jak na przykład jak na słodycze. Wczoraj gadałam właśnie z dziewczyną i rozmawiałyśmy, że Paulina, pozdrawiam, że to, co gubi nas przede wszystkim w diecie, w naszym stylu życia, to to, że chwilę zaczynamy się odchudzać, przestajemy jeść całkowicie na przykład słodycze i po pewnym czasie z powrotem się na nie rzucamy, bo pojawia się takich kobiet chwila okresu, tak, cykl miesiączkowy, no i niestety ta ochota coraz bardziej tutaj się pojawia. Jak tylko widzisz coś słodkiego, to od razu się rzucasz. I powiem Wam, ja też miałam bardzo długo taki problem. Bardzo długo, jako nastolatka przede wszystkim miałam takie coś i niestety to bardzo zaburzało moje odchudzanie, bo wiecie, od poniedziałku do piątku się trzymałam 100-105%, jeśli można tak powiedzieć. Natomiast przychodził weekend, stwierdziłam, dobra, sobota, dzień wolny, to ja mogę zjeść coś lepszego, coś takiego, co mi bardziej na przykład smakuje, no nie? Bo jak wiemy, słodycze to produkty wysoko smakowite, bo jest połączenie cukru z tłuszczem, no i to już powoduje, że mamy ochotę na więcej, na więcej, na więcej, a jeśli... Tak, mój mąż właśnie napisał, że w Turcji traktują koty jako święte zwierzęta. Dobra, to weź kiedy indziej. Tak, my planujemy wycieczkę do Turcji jako naszą podróż na rocznicę. Jak byłam na Rodos, tak zmieniając temat, to też tam było pełno kotów i ja to strasznie kochałam i to było po prostu niesamowite. Jak zobaczyłam, że na Cyprze też są, także na Cypr też lecę. Koty uwielbiam, taka ciekawostka. No ale uciekliśmy od tematu diety. Natomiast w sumie chyba wszystko powiedziałam, czyli jeszcze raz lepsza kontrola nad apetytem, lepsze zdrowie psychiczne i przede wszystkim, jeśli robimy to zdrowo i jesteśmy przy diecie takiej, że jemy wszystko różnorodnie, to nie ma różnych niedoborów, a to jest też bardzo ważne, ponieważ trzeba uzupełnić składniki mineralne oraz witaminy, bo jeśli tego dla organizmu nie ma, to jej mózg gorzej pracuje i gorsza jest produktywność, w ogóle gorzej się myśli, no i ciężej jest utrzymać konsekwencje, więc to też jest bardzo ważne, no nie? Trzecie, większa energia i samopoczucie, lepsze samopoczucie.
Lepsze nawyki żywieniowe i piąty to długoterminowe efekty. Także 5 powodów, mam nadzieję, że Wam wystarczą, żeby faktycznie wziąć się porządnie za to, a nie tylko udawać, że się trzyma dietę, bo trzymanie diety przez, powiedzmy, tak otworam sobie okno. Nie wiem, czy teraz żałować, czy nie. Bo jeśli masz gotową dietę i trzymasz jadłospis przez miesiąc, dwa i masz super efekty i znudzi ci się ten jadłospis i będziesz chciała po prostu zjeść coś innego, ale nie będziesz wiedziała, jak to zrobić, żeby było zdrowo, no to niestety wrócisz do starych nawyków. Więc jadłospis spoko. Są pewne osoby, które tak jak ja lubią trzymać jeden jadłospis cały czas i im to nie przeszkadza. I ja mogłabym tak cały czas, wiecie, na jednych posiłkach lecieć dzień na dzień i w sumie tak działam. Zmieniam sobie tylko odpowiednio do makro pewne składniki, które czasem mi się przejedzą, jak na przykład zmieniam owoce, zmieniam warzywa, nie wiem, czasem węglowodany w postaci, że zamiast ziemniaków zjem ryż, tylko wszystko dopasowuję sobie odpowiednio poprzez nawet aplikację, żeby makro się zgadzało i żeby było wszystko ok, także trzeba po prostu uczyć się tego wszystkiego po kolei, powolutku i ja chciałabym Ci jak najbardziej w tym pomóc. Także jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pytaj. Bardzo chętnie Ci na nie odpowiem. W ogóle cieszy mnie, że jeśli w ogóle chcesz się uczyć, to jest super, bo rozwijasz się dzięki temu, tak? Dbasz o swoje zdrowie, a właśnie, jeszcze od razu. Tak już przechodząc kawałek dalej, to właśnie miałam jeszcze powiedzieć, że zbliża się powoli sobota. No jutro będzie sobota, tak, wszyscy wiemy. Ale to nie jest zwykła sobota, bo mamy Dzień Kobiet, nam się zbliża, prawda? Czyli wyjątkowy dzień dla każdej z nas. Jest to mega, mega fajny dzień. Nie pod względem tego, że dostajemy kwiaty, że dostajemy jakieś czekoladki. Nie, nie, nie. To bardziej chodzi o to, że to jest dzień, żeby idealnie sobie przypomnieć, jak ważna jesteś sama dla siebie. Jak powinnaś dbać o swoje zdrowie, być może przejść się na pewne badania, coś, co zaniedbałaś, może na cytologię, może na USG piersi, być może wesprzeć jakąś organizację charytatywną wspierającą kobiety. Być może powinnaś spojrzeć w lustro, zastanowić się, czy jesteś dla siebie taka dobra, jak powinnaś być. Czy faktycznie, jeśli masz dzieci, to starać się, żeby dla tych dzieci być jak najbardziej zdrowa, tak długoterminowo. Po prostu zrób sobie ten dzień tylko i wyłącznie dla siebie, być może jakiś spa, coś, żeby zadbać o siebie od zewnątrz i od wewnątrz. To od wewnątrz jest szczególnie ważne, ponieważ jeśli głowa dobrze pracuje, to i organizm wtedy idzie za ciosem i również jest dobrze naoliwiony, jak to się mówi. No i dzięki temu wszystko jest dobre, no nie? Wszystko jest okej. No i zarazem dobrze, pozytywnie myślisz i ci się wszystko udaje i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Także Dzień Kobiet świętujemy. Jak dostaniecie kwiaty, to super. To jest naprawdę fajna sprawa. Ja osobiście kocham świeże kwiaty, mój mąż o tym wie. I kiedy tylko pojawiają się jakieś okazje, to Ciągnę od niego kwiaty jak mogę, bo u mnie w wazonie są praktycznie zawsze. Niestety nie mam obok siebie żadnej kwiaciarni, bo tak to sama bym sobie kupowała. Ale ja kiedyś będę mieć, bo stwierdzam, że czas się wybudować, to będzie u mnie za każdym razem będę sobie wymieniać. Jak dostaniecie czekoladki, super. Nie mówcie, że jesteście na diecie, bo szkoda chłopa. Naprawdę starał się. <laughs> Ale to nie znaczy, że musicie je zjeść od razu, prawda? Możecie sobie je zjeść na przykład, dorzucić do jakiejś owsianki, być może do jakiejś, nie wiem, gryczanki, coś, co sobie lubicie, coś, co robicie, może jakiś budyń. Można do przeróżnych posiłków dodawać takie rzeczy. To nie znaczy, że jeśli jest to słodkie, jeśli jest to czekolada, to Wam nie wolno. Absolutnie. Nie jestem takiego zdania. No i z racji, że jest to Dzień Kobiet i czas, żeby o to, żebyście o siebie zadbały, to pamiętajcie, że jeszcze do niedzieli 9 marca, dzisiaj mamy 7, jutro jest 8, czyli Dzień Kobiet i 9 to jest niedziela. Do niedzieli, do północy jest niższa cena kursu, jak już wspomniałam, Schudnij 5 kg w 5 tygodni. Kurs, w którym masz wszystkie solidne podstawy. Zaczynam od tego, jak zacząć, jak się za to zabrać, jak to zrobić dobrze, jak to zrobić mądrze. Przechodzimy sobie przez później mój efekt, żeby Ci pokazać, że naprawdę tak się da. Pokazuję Ci dziewczyny, które również schudły pod moim okiem. Czują się lepiej, lepiej wyglądają, lepiej ogólnie im się funkcjonuje, ogólnie są produktywne i naprawdę szaleństwo. Między innymi tam chyba nie ma akurat Eweliny, ale również Ewelina taką super metamorfozę przeszła, tak jak widzieliście. No i co? No i z okazji tego dnia po prostu zróbcie sobie może taki prezent. Przejdźcie po prostu przez ten kurs, jak zacząć mój efekt. Później macie 5 filarów skutecznego odchudzania, czyli wymieniam tam wszystko, co jest najważniejsze, to co jest niesamowitą podstawą i jeśli się tego trzymasz, to efekty masz murowane, bo to są tak podstawy, tak jak czasem jest piramida zdrowego stylu życia, tak właśnie również jest te 5 filarów skutecznego odchudzania. I jeśli się do tego zastosujesz, to ja Ci gwarantuję, że Twoja sylwetka zdecydowanie się poprawi, myślenie, wszystko, podejście do tego, zupełnie inaczej będziesz myśleć wtedy o diecie i to nie będzie dla Ciebie nic zakazanego, tylko same profity. Także dieta to nie jest suchy chleb z, nie wiem, z czym to, z awokado. Ja nie lubię awokado, więc niech będzie z awokado. Tylko faktycznie różnorodnie wszystko jak może być. Niech Ci się to kojarzy pozytywnie, niech Ci się to kojarzy po prostu ze stylem życia, z jedzeniem pysznych rzeczy, kolorowych rzeczy, pełnych witamin. No po prostu szapoba, fantazja. Więc od tej pory dieta to jest coś pozytywnego, nie negatywnego, tak? Więc spraw sobie taki prezent, kup sobie taki kurs. Bardzo Ci go polecam, póki jest w niższej cenie, bo później podrośnie do 129 zł i już nie będzie to taka, że tak powiem, zachęcająca cena. <laughs> Także póki na razie możesz, skorzystaj, bardzo Ci polecam. A oprócz tego dzisiaj do północy również możesz zgarnąć darmowy e-book 10 sposobów na zmniejszenie apetytu. Naprawdę tam zawarłam 10 takich fajnych sposobów oraz metod. To jest w gratisie. Także jeśli czujesz, że czasem masz problem na wieczór i łapie Cię wilczy głód i nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, jak to ogarnąć, to taki e-book może Ci się naprawdę przydać.
I oprócz tego do niedzieli można razem z kursem zgarnąć darmowe prowadzenie o wartości 300 zł. Ja wybieram sobie 5 najbardziej zmotywowanych kobiet. Jeśli kupisz kurs, daj mi znać, że chcesz się zmienić, że jesteś gotowa, że do lata zostało już niewiele, jesteś po prostu tak, masz powera, gotowa, piszesz do mnie. Ja później analizuję wszystko, co do mnie napisałaś i wybieram te 5 osób, z którymi zaczynam działać i zmieniać sylwetkę, podejście i ogólnie samopoczucie. Także skorzystaj z tego bonusu, który jest dzisiaj, ponieważ on znika później i do niedzieli zostaje już sama niższa cena. Nie wiem, czy to dobrze wszystko wyjaśniłam, czy rozumiecie, ale mam nadzieję, że tak. A jeśli nie, to po prostu mi piszcie, to będę przynajmniej wiedzieć. No i co? Chyba wszystko na dzisiaj. Czy ja mam coś jeszcze jutro? Nie jutro, tylko w przyszłym tygodniu? No, ja zaczynam przyszły tydzień od treningu personalnego. Ola przychodzi na trening. Dzisiaj będzie trochę natomiast aktywności fizycznej na story. Także oglądajcie, zobaczycie, jakie mam do tego podejście, jak moje dziewczyny zmieniły swoje podejście, kiedy zaczęły ćwiczyć to, co lubią i jakie efekty dzięki temu mają. Także serdecznie zapraszam. W środę pojawi się live z Elą. Będziemy gadać na temat stresu, na temat odchudzania w stresie, jak to wygląda, czy się da, czy się nie da, czy chudniemy od stresu, czy tyjemy. Wszystko będziemy rozmawiać i wyjaśniać sobie w środę o godzinie 9 rano. No tak to chyba tyle. Gadam już 22 minuty. Na dzisiaj chyba nie mam więcej nowości, więcej informacji. Przypominam cały czas o kursie. Naprawdę, nie zmarnuj okazji, kupuj, zrób sobie prezent na Dzień Kobiet. Nie żałuj, bo później już będzie problem, żeby jakąkolwiek promocję <laughs> zrobić. Nie wiem, kiedy się uda. Akurat teraz jest Dzień Kobiet, także jest niższa cena, więc idealnie. Natomiast kolejna może coś więcej w lecie. Zobaczymy. No. Dobra, no to co? Jeśli nie ma więcej pytań, jeśli w ogóle nie ma pytań, wszystko jest ok, wszystko rozumiecie, to ja powoli kończę. No i widzimy się w środę, a jeśli nie dasz rady w środę, no to za tydzień w piątek. Tak? Zobaczymy, czy Zobaczymy, czy Ela wyzdrowieje. Mam nadzieję, że tak. Natomiast jeśli nie, no to po prostu przełożymy to znowu, no nie. No, jakby duetu sama nie zrobię. Natomiast piątki nalejcie. Będziemy sobie tutaj działać. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taka zmiana koncepcji, że będzie nas tutaj więcej, że zrobi się naprawdę luźno, że będziecie pić ze mną tą kawę. No, miałam się napić, nawet się nie napiłam przez te pół godziny od tego gadania.
Dobra, no to tyle. To ja w takim razie lecę. Życzę Ci udanego dnia, słonecznego, bo u nas w Krakowie naprawdę dzisiaj 16 stopni, będzie fantastycznie. Pojawia się wiosna i z tą wiosną już Was zostawiam. Przypominam, kupuj kurs, nie żałuj, nie marnuj czasu i możesz kupić chipsy i też pograć. <laughs> To pogramy razem. No dobra, trzymajcie się. Udanego dnia. Pa!